Intelektualna wpadka Dody. Wrzuciła nie ten film. I atakuje Rockmena za kółkiem i szalonego reportera, a fani mają już dość jej komentarzy. Z kolei szalony reporter mocno odpowiedział na jej sądowe próby zamknięcia mu ust. Zanim zaczniemy, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję, a pomożesz mi rozwinąć kanał Skandalista. Doda z tego, co podkreśla od wielu lat, jest niezwykle inteligentną osobą i ta inteligencja podpowiedziała jej, że na wywiady osób, które opowiedziały u szalonego reportera czy u Rockmena za kółkiem o jej burzliwych momentach z jej życia, warto będzie odpowiedzieć atakiem na samych prowadzących, którzy są de facto Bogu ducha winni. Doda udostępniła na swoim profilu materiał Stanowskiego o szalonym reporterze. Problem jest tylko taki, że zdecydowana większość internetu wie, kim on jest. I o dziwo fani pod jej postem wyśmiali udostępnienie przez artystkę wywiadu. Ciekawe, jaki reportaż o tobie zrobiłby Stanowski i czy też byłby podany link. Napisała jedna z komentujących, z kolei pan Mariusz dodał. Dorota szalony święty nie jest, ludzie o tym wiedzą. On udostępnił swój kanał do wypowiedzi. Twojemu byłemu i byłej przyjaciółce i ostatnio jeszcze była jedna pani. Jeśli to nieprawda, co mówią na twój temat, to przede wszystkim powinnaś pociągnąć do odpowiedzialności osoby, które to mówią. I z tym komentarzem można się mocno zgodzić. My jako Polacy wybaczamy ludziom różnego rodzaju wpadki, a nawet patologie, jednak najbardziej nie lubimy hipokryzji. O szalonym reporterze nie od dzisiaj wiemy, że niezłe z niego ziółko. Tak samo Rockman za kółkiem przyznał się publicznie do wielu błędów w swoim życiu, a ludzie polubili go za autentyczność i przekaz, jaki za sobą niesie, że nawet osoba, która upadła na dno i zawaliła wiele spraw, nawet z bliskimi jest w stanie wrócić i wnieść coś naprawdę wartościowego do społeczeństwa. Z Dodą jest podobnie wiele kampanii, których jest twarzą, wiele jej apeli czy sama twórczość artystyczna to rzeczy, za które można podchodzić do niej z ogromnym szacunkiem. Jednak wiele faktów z jej przeszłości, które zostały już ocenione przez sądy, pokazują ją także od innej strony.
Stoi za wymuszeniem rozbójniczym i bandyckim najściem u mnie w biurze, którego celem było to, że miałem po prostu zapłacić 1 000 000 złotych Dorocie Rabczewskiej na rachunek. Po roku praktycznie wylewania błota na moją osobę w mediach i pomawiania mnie, okazało się, że prawda jest zgoła inna, tak?
Przed sądem ciągle mówi o honorze, co w jej ustach brzmi wyjątkowo śmiesznie, bo dla mnie, wiesz, mitomania i honor to są pojęcia wzajemnie się wykluczające i honorowy człowiek to jest człowiek, który potrafi stanąć prawdą twarzą w twarz i się z tą prawdą zmierzyć, a nie musi się na każdym kroku zasłaniać jakimiś bujdami, naprawdę.
I to nie jest tak, że cała Polska oczekuje od gwiazdy estrady, żeby była osobą nieskazitelną. Chyba na palcach jednej ręki można policzyć rockowych artystów, za którymi nie ciągnęłyby się jakieś skandale z przeszłości. Jednak problem Dody jest taki, że w tej całej swojej niesamowitej inteligencji nie potrafi domyślić się, że wielu jej fanów chciałoby tylko usłyszeć. Tak miałam wiele wpadek, żyłam pełnią życia, korzystając ile się da i nie byłam aniołkiem, to ucięłoby dalsze dyskusje, a wielu z nas zapewne nie zraziłoby się do niej tak, jak to ma miejsce obecnie.
Artystka stara się wszystkim wkoło zamknąć usta i na siłę pokazać, że to zawsze ona jest osobą pokrzywdzoną, a jej wizerunek jest nieskazitelny. W kolejnym poście zaatakowała Rockmana za kółkiem, pisząc: jakie urocze szczera miłość 38-latka do 15-latki, której dał ciepło, i postanowił dla niej rzucić żonę z dwuletnim dzieckiem i udostępniła post, w którym jest opisana historia, w której to zostawił żonę z dzieckiem dla nastoletniej dziewczyny, w której się zakochał. Tylko na miłość boską Doda nie może zrozumieć, że Rockman za kółkiem, sam mówiąc o sobie z tamtych lat, potrafi przyznać, że to zachowanie było niezwykle chujowe. Doda sama udostępniła tam jego słowa. Bez względu na to, jak wypadnę w oczach opinii publicznej, chcę, by rodzice zwrócili uwagę na to, co robią ich dzieci. Chcę przeprosić swoją rodzinę, swoje dziecko, że szukałem fałszywej miłości. Zbłądziłem. Niech ten przypadek będzie przykładem dla innych mężczyzn. Z tej historii wiele osób jest w stanie wyciągnąć coś dla siebie, a Doda chyba myślała, że zdyskredytuje wizerunek Rockmana za kółkiem. Pod postem pojawiło się najwięcej reakcji wyśmiewających i komentarze mocno nieprzychylne Dodzie. Tonący brzytwy się chwyta, tylko że on i Szalony mieli odwagę mówić o swojej ciemnej przeszłości. A ty niestety, żeby odwrócić od siebie uwagę, albo udajesz ofiarę, albo wstawiasz kłamstwa. W końcu ktoś ma odwagę mówić głośno to, co już dawno powinno być powiedziane. Dziwne jest to, że każdy jest zły i niedobry, a ty nieskazitelna. Jeszcze niedawno śmiałaś się ze świętej pamięci mamy Radka Majdana, ale jak ktoś się wypowie na twój temat, to do sądu szybciej niż nawet zdąży się wypowiedzieć, jak to było w przypadku Darka. Mam tylko nadzieję, że swoje konsekwencje poniesiesz i polska telewizja nie będzie finansować tej bogatej patologii ubranej w piękne ciuszki. Brzmi komentarz jednej z fanek. Ludzie przez takie zachowanie Dody przestali wierzyć w to, że to ona ma rację. Cały czas myślałem, że uwzięli się na ciebie. Wygląda jednak na to, że to, co mówili, to prawda. Wstyd. Brzmi inny komentarz. Doda rzeczywiście stara się zamknąć usta mediom, jednak szalony reporter dał do zrozumienia, że się nie ugnie pod presją. Najpierw wyśmiał Dodę, ponieważ ta zamiast udostępnić materiał Stanowskiego, udostępniła materiał szalonego o Stanowskim. Tu możecie sobie wyobrazić takie wielkie XD. Jak napisał szalony, musi być mocny pożar w burdelu, że menadżer Dody wydzwania od Chajzera przez Senyszyn w mojej sprawie. Na razie tylko oni mnie o tym poinformowali. Jednak jeszcze lepsze jest to, że Rabczewska na swoim oficjalnym Facebooku udostępnia mój film na Stanowskiego zamiast jego film na mnie. No hit. Pokazuje to jeszcze bardziej, że mierzę się z tytanem intelektu, wyśmiał szalony reporter i dał do zrozumienia na YouTubie, że Doda stara się mu zaszkodzić prawnie. Sprawa dotyczy Doroty Rabczewskiej. Był telefon, była presja, były próby uciszenia, ale się nie udało.
Słuchajcie, Dorota Rabczewska twierdzi publicznie, że ja dostałem jakieś pismo z sądu, że się nie zastosowałem, że moje podcasty powinny zniknąć.
Udało się uzyskać zabezpieczenie i każdy z tych podcastów wedle woli sądowej ma zniknąć. Te konta zdecydowały się nie posłuchać sądu.
I problem jest w tym, że poza jednym telefonem od osoby, która przedstawiła się jako mecenas Dody, ja nic więcej nie dostałem. Nic więcej oficjalnie do mnie nie trafiło. Połączenie to było z numeru zastrzeżonego i nie padły żadne konkrety, żadnych dowodów, żadnych dokumentów i potwierdzeń.
Z taką samą wiarygodnością mogłem odebrać telefon od kogoś, kto przedstawiłby się jako książę Dubaju, poprosił mnie o podanie swojego konta z propozycją, że przeleje mi kilkaset milionów dolarów i czy też miałbym w takie coś wierzyć.
Szalony reporter podkreślił także, jak wyglądają jego materiały.
Podcasty, które publikuję, bazują na wypowiedziach moich gości, a z nich wyjawia się spójny obraz Doroty Rabczewskiej jako osoby, która często manipuluje, mija się z prawdą, przedstawia rzeczywistość pod swoje własne potrzeby. I tak jest i tym razem. Dorota twierdzi, że mam jakiś zakaz wypowiadania się na jej temat, ale żadnego dokumentu nie ma. Dlatego mogę powiedzieć wprost, Dorota Rabczewska kłamie i wprowadza opinię publiczną w błąd.
Ciekawe jest też to, że szalony reporter opowiedział o tym, jak rozmawiał z Dodą przed publikacją materiału.
Zanim opublikowałem rozmowę, zanim nagrałem rozmowę z Emilem Stępniem, skontaktowałem się z Dodą. Rozmawialiśmy telefonicznie ponad 10 minut. Dorota wiedziała o zaplanowanej publikacji, znała tematy rozmowy, miała okazję się wypowiedzieć, ale nie chciała. Przedstawiła swoją wersję wydarzeń, ale odmówiła komentarza i rozmowę zakończyła słowami, że dziękuję mi za kontakt, że zachowałem się w porządku, kontaktując się z drugą stroną. Ja z kolei powiedziałem, że chcę dotrzeć do prawdy, bo tu w tej całej historii jest jeszcze wiele pytań. Cała rozmowa jest nagrana, więc jeżeli będzie trzeba, posłuży za dowód w sądzie.
Szalony reporter zaznaczył, że później po ukazaniu się materiału po telefonach zdecydował się, że może usunąć fragment dotyczący rodziców Dody, jednak to nie wystarczało Dodzie.
Zamiast tego groźby prawne, różne dziwne telefony, które sugerowały, że lepiej by było, jakbym usunął ten podcast, nawet były propozycje finansowe. Mam na to wszystko jakby dowody i dowody na to, że były to osoby działające w imieniu Dorotki lub dla jej dobra, powiedzmy. I właśnie te działania skłoniły mnie, żeby iść dalej, żeby nie skończyć na tym jednym wywiadzie z Emilem. W tym momencie zgłaszają się do mnie inne osoby, otrzymuję coraz więcej materiałów i wszystko dokumentuję i przekazuję prawnikom. A w ostatnim stories na Instagramie Rabczewska powiedziała kilka rzeczy, do których muszę się odnieść. Po pierwsze, powiedziała wprost, że media ją chronią i blokują niekorzystne publikacje.
Dlatego mainstreamowe media chronią mnie od tego, chronią mnie od tego, chronią mnie od tego, bo wiedzą i znają mnie od 16 roku życia i doskonale wiedzą, kto jest moim przyjacielem, a kto nie.
I to nie jest przypadek, tylko dowód na to, że nad Dorotą działa realny parasol ochronny. I nie powinno to nikogo uspokajać, tylko niepokoić, bo jeśli o kimś nie można powiedzieć prawdy, to znaczy, że niewygodna prawda jest zamiatana pod dywan.
Szalony reporter także mocno podsumował niszczenie przez Dodę innych osób.
Czy naprawdę nikogo nie zastanawia, że każda osoba, która ma z Rabczewską relację, po jakimś czasie okazuje się kłamcą, bandytą, narkomanem, prześladowcą, od Majdana przez Nergala aż po Stępnia, a ta lista jest zdecydowanie dłuższa. Ile jeszcze przypadków potrzeba, żeby ktoś zadał sobie pytanie, może problem nie leży po stronie wszystkich wokół?
Są w stanie uroić sobie nawet znajomość ze mną. Zupełnie niezweryfikowana, zupełnie niesprawdzona. I tak oto jesteście świadkami Podcastu z moją byłą fanką, która twierdzi, że była przez 15 lat moją przyjaciółką, bo sobie to uroiła.
A skoro Dorotka twierdzi, że nie zna Diany Schafer, to co Diana robiła na planie jej zagranicznego teledysku? Przyszła z plaży i przypadkiem załapała się w kadr? Co to zapowie, kiedy pojawią się, a może się zdarzyć niebawem, ich wspólne zdjęcia i wiadomości? Szulim, Steczkowska, Majdan, Zapendowska, Wojewódzki to tylko kilka z nazwisk, które mówiły głośno o tym, co robi Rabczewska, a dziś próżno już szukać tych artykułów, ponieważ są w archiwach. Ja na szczęście mam do nich dostęp. Słuchajcie, są opinie i są fakty. Sami zdecydujcie.
Jeżeli Doda w swojej inteligencji sobie nie radzi i chce radę od naprawdę inteligentnego człowieka, to może posłuchać mnie. Wystarczy powiedzieć fanom, że miała burzliwe życie i nieraz dała w palnik czy weszła z kimś w bójkę, a następne materiały, które zaczną się pojawiać, będą miały tytuły Doda przebojowa kobieta. Dodatkowo przeprosić tych, którzy rzeczywiście ucierpieli na wejściu z nią w konflikty, a są na to wyroki sądów. Jeśli jednak Doda dalej usilnie będzie pokazywać widealizowane życie, to wielu Polaków będzie ją dalej mocno hejtować i ta walka nie będzie miała końca. Dajcie znać w komentarzu, jaką wy macie opinię na ten temat. Czy Doda, idąc w zaparte w otwarte starcie z kanałami typu Szalony Reporter czy Rockman za kółkiem, straci jeszcze więcej? Czy może jesteście zdania, że powinna za wszelką cenę bronić swojego dobrego imienia, jeśli uważa, że przedstawione informacje przez szerokie grono osób są nieprawdziwe? Koniecznie zostaw łapkę w górę i subskrypcję, a wkrótce zobaczysz więcej ciekawych materiałów.